Moja dupa. Czuję się, jakby pakowało mnie w odbyt stado goryli. Gdzie ja jestem? Samolot, o nie. O kurwa, telefon z współrzędnymi. No, działaj, bez niego nie wykonamy misji. Tylko nie to. Trzeba się stąd wydostać. Gdzie Patryk? Mam nadzieję, że znowu nie lunatykuje z pindolem na wierchu. Paat, paat, gdzie ta pizda zaś polazła? W dodatku ma ze sobą impulsatory. Ja mu oczy z dupy powyrywam. Paat. Ciemno tu jak w dupie u Patryka. Co to było? Dobrze, że mam zapalniczkę. Ła a a a a a. Co to kurwa jest? Gdzie jest wyjście? Ła a a a a a a a. O ja pierdolę, chyba widziałem swojego starego. Co to za przeklęte miejsce? Wow. No pięknie, jestem za mało aerodynamiczny, aby przeskoczyć te półtora metra. Wciuli to mam. Albo nie, w końcu ostatni odcinek Mody na sukces czeka. Że Ronimo o o o. Ałaj, znowu skręciłem prawe ucho w lewym bucie. Jak tak dalej pójdzie, to moje wspaniałe zdolności psychomanualne przejdą do historii. Co to było? Pat, to ty, nie bój się kochanie, idę do ciebie. Ba a a odpierdol się ode mnie poczwarorodem z Tetrisa. Żryj to muta mordzie, baw się beze mnie. Tu się od tego królestwa roi. Pat przyrzekał nie opuszczać mnie aż do śmierci i gdzie go wpierdoliło, kiedy jest mi najbardziej potrzebny? Ło kurwa a. Lol, straciłem grunt pod nogami i robię pod siebie. Rozdupcyłem most. Lepiej nikomu o tym nie wspominać, bo mnie będą Jankesi ścigać przez trzydzieści lat, jak Polańskiego. A to co? Z twarzy podobny do mojego starego. Zara, co on ma pod dupą?
Dziennik Johna Cepa, ciekawe co to za cep, hym, o ja cię pierdolę, koleś był poszukiwaczem skarbów, niezłe jajca. Przeczytajmy ostatni wpis, z tego wynika, że nie mógł się wydostać i męczył się tu dobry tydzień, poszukiwał artefaktu, kielicha życia, lol, prawie jak święty Graal, zapisał tu jakieś wskazówki, co tu pisze? W pieczarze śmierci czas twój nadejdzie, by kielich zdobyć dowieść męstwa będziesz musiał, acz czaszki święte przejście otworzą, a których spoczynku miejsca śmierć strzeże. Gdy jednak droga stanie do ciebie otworem, martwe echo się rozlegnie, a ostatecznej próby czas nadejdzie. Martwe echo? Popierdolone. Ale wiesz co, John, pożyczę sobie tą książeczkę. O kurwa, to na razie. Paat, paat, do nogi psie niewierny. Święta Cecylio. To jeden z dzieci Grzegorza. Widać wyprawa do kolejnego miejsca przeznaczenia nie za bardzo się powiodła. Ładne nazwisko. Łożku urwa, łach. On jeszcze żyje. Gadaj, gdzie jest miejsce przeznaczenia, gdzie szliście, napierdalaj żuchwą do cholery. Ju, już po was, ok, okrutny grubas, was ego, ha ha ha. O czym ty pierdolisz, jaki okrutny grubas, kto to jest, gadaj. Już tu idą, heh he he. Miałeś swoją szansę. O nie. Mam przejebane, żegnaj ostatni odcinku Mody na sukces i kolejny sezonie Lipi and Messi. Hej morszczuki lądowe. Pat, ty kurwo jeszcze żyjesz. Nadchodzą kolejne, spadamy stąd, czekaj, jest ich za dużo, nie damy im rady, a tam pierdolisz, trzymaj się za moimi plecami. Ślepa uliczka, uważaj za tobą. Tędy, go go go. Co to było? Ale mu rozkurwiło twarz, spadajmy. O kurwa, przymknęli nas, ten grobowiec będzie naszym grobowcem.
A to co za ufolud? Ludzka pochodnia. Pomogę mu, bo jeszcze się poparzy. Skończyły się pociski do bazuki. I po wszystkim, gdzieś ty był przez cały czas, nie wiem. Gdy się ocknąłem, okazało się, że jakiś mutant ciągnie mnie po schodach. Szybko jednak poczęstowałem go śrutem. Hech, i tak wszystko na nic. Telefon z współrzędnymi się spierdolił. Pokaż mi go. Bateria lubi się pierdolić, wystarczy walnąć. I działa. Oho, miejsce przeznaczenia jest tylko kilkaset metrów stąd, chodźmy. Prawie jesteśmy. O fuck, widzisz to co widzę? Wow, szkoda, że nie mam aparatu. Nie podniecaj się, tylko chodź. Tędy. Git, za tym przejściem znajduje się miejsce przeznaczenia. Idziemy. No pięknie, przejście zamknięte. I co teraz? Zaraz, już wiem, pieczara śmierci. O czym ty pierdolisz? Tak, to jest pieczara śmierci z tego wiersza. W pieczarze śmierci czas twój nadejdzie, by kielich zdobyć dowieść męstwa będziesz musiał, acz czaszki święte przejście otworzą, a których spoczynku miejsca śmierć strzeże. Gdy jednak droga stanie do ciebie otworem, martwe echo się rozlegnie, a ostatecznej próby czas nadejdzie. Za tymi drzwiami, gdzie jest miejsce przeznaczenia, znajduje się także kielich życia, który poszukiwał ten podróżnik, John Cep. Upieczemy dwie pieczenie na jednym ogniu. Według wskazówek przejście otworzą jakieś święte czaszki, muszą być pewnie w sąsiednich komnatach, chodźmy. Popatrz tylko. To ta czaszka. Idę po nią. Orzesz ty kurwa. Nie idź tam, zamknij mordę, lecę na chwałę mojej starej, ła a a a. Jeszcze parę metrów. Udało mi się, właśnie zawstydziłem Turbodemomena. Mam to królestwo. Płomienie wyłączyły się, chodź. Mamy pierwszą czaszkę. Potrzeba nam jeszcze drugi.
Nie ma tu żadnej czaszki, chyba trzeba pociągnąć tą dźwignię. Idź, dlaczego ja? Ja zdobyłem pierwszą czachę. Teraz ty idź, ale ja ten, nowy pierdalaj pókim dobry. Mam zły dzień. Hop. Albo złe życie. Chwila prawdy. Ciągnij pałę. I co? I nic. Ła, ojcze dyrektorze, ja nie chcę umierać. Pat, spierdalaj stamtąd. Mamo, lecę do ciebie. Pat, czy już zdechłeś? Byś mi pomógł, a nie stoisz jak down. Hehe, ale żeś się wyjebał.